To już ósma edycja. Jak się pani czuje przed ósmym wyzwaniem?
No jesteśmy w trakcie, kończymy castingi, praca. Tak jak zawsze, a jednak inaczej. To tak jak z koncertami. Niby to samo, a jednak za każdym razem co innego.
Widziałam już niektórych uczestników i szykuje się bardzo kolorowo i różnorodnie.
Jest ich wyjątkowo dużo w tej edycji i naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom.
Ostatnio bardzo duże wsparcie od pani fanów też w trudnych chwilach. Jak pani to odbiera, że ludzie tak super panią wspierają, że są przy pani w każdym momencie pani życia i w tych trudniejszych chwilach również?
No ja już trochę z tymi fanami jestem i to nie po raz pierwszy jest trudna chwila w moim życiu i zawsze są ze mną. Za co im dziękuję oczywiście. Kochani, dzięki, dzięki. Kocham, kocham, kocham.
Co najmilszego się pani przydarzyło od fanów w ostatnim czasie?
No fani są przede wszystkim. Wydaje mi się, że obecność jest najważniejsza, bo jakby pomoc z ich strony sensu stricto nie istnieje. Inna, prawda? Ta, którą udzielają mi lekarze i rodzina bliska i przyjaciele naprawdę bliscy, którzy są ze mną na co dzień, a fani wspierają, to jest ta energia, którą się czuję, nawet jeżeli ona jest za oceanem. Tam też mam nie tyle fanów, ale przyjaciół, którzy mnie wspierają, a nie widzę ich, prawda, de facto.
Tak, no właśnie ma pani dużo siły, jest pani w pracy mimo tych trudnych chwil, a jeżeli chodzi o później wypoczynek, będzie jakiś wakacyjny odpoczynek, wyjazd?
Ale rzeczywiście, już będzie, już jest właściwie, już się zbliża, już, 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 już.
Jeżeli chodzi o uczestników, to jest taki, którego pani zapamiętała najbardziej? Bo wiem, że jest jeden zespół, który sobie pani bardzo ulubiła. I
No tak się właśnie niestety tragicznie składa, że osoba, którą pokochałam tak naprawdę, bo uważam, że to jest artysta urodzony, piękna istota absolutnie, czyli Tomek Kowalski właśnie jest w tej chwili w bardzo, bardzo, bardzo tragicznej sytuacji i no ja też go wspieram, prawda, no też po prostu myślę o nim, życzę mu, żeby to wszystko ułożyło się i żeby przezwyciężył. Wielka, wielka tragedia.
tak, przypomnijmy, że Tomek miał wypadek motocyklowy. Były takie głosy, że pani zabrała jakiś zespół w trasę. Czy pomogła im zorganizować trasę koncertową?
To znaczy jest taki zespół, który bardzo lubię i uważam, że ma naprawdę wysoki poziom i to od razu, prawda, zespół gotowy do występowania od razu, czyli Be My, ale wszyscy finaliści, bo Be My to jest moje takie odkrycie internetowe, pierwsze i jak na razie ostatnie. Natomiast wszyscy, bo finaliści śpiewali teraz taką pieśń właśnie dla Tomka i ci, którzy wygrali jako wokaliści, mieli swoje solówki. Wszyscy zaśpiewali pięknie. To pokazuje, że to są artyści, którzy mogą śpiewać na wszystkich scenach, wszędzie i w Polsce i myślę też i za granicą, w świecie, na świecie, więc no ma to kupę sensu, nie?